Cześć, witajcie, z tej strony AdrianHobby. Dzisiaj jadę wam pokazać stary traktor. 7 lat już jeżdżę tą samą drogą do pracy i on, ten traktor, tak długo jak tu jestem w Niemczech, jeżdżę do pracy, cały czas stoi na tym skrzyżowaniu. I już dojeżdżamy do miejsca. Tutaj mamy Volkswagena, dealera Volkswagena. Tu auta sprzedają sobie. A ten traktor, do którego jedziemy, stoi dosłownie tutaj. Taki niebieski. No, podjedziemy. Malutki taki. Podjadę i spróbuję go nagrać. Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie wyrzuci. Ja już widzę, co to jest za traktor. Hanomag. Dobra. No to jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie wyprosi. Ale jak już widzicie, to jest Hanomag. Jaki model dokładnie nie wiem. Mówię wam, 7 lat jestem tutaj, jeżdżę do pracy tą drogą. I on sobie tak tutaj stoi. Ale już musi długo, długo stać. Widzicie, aż już wrasta w ziemię. Hanomag. Z tego co już widzę, dwucylindrowy. Kurczę, nawet nie jest w złym stanie. Widzicie? O, przedni ładowacz. 6 biegów, tak jak w Ursusie. C330, 28, 25. Kurczę, ciekawe, czy jest na sprzedaż. Nawet nie wiem, do kogo tutaj on należy. To jest dom. Czy w ogóle na chodzie jest. Już kupę lat tutaj stoi. Widzicie, felga aż wrosła w ziemię. Ale nigdzie jeszcze nie zauważyłem tabliczki znamionowej. Ale podnośnik ma pompę. Co to jest za model? Tu jest jakaś tabliczka. Ale ta ona jest zamalowana cała. O! Tutaj coś mamy. Ale też jest mało czytelne. Także nie mam pojęcia, co to jest za model. Ale tutaj mi się wydaje, że ktoś miał wody zalane. I tutaj chyba były broki.
I chyba broki wystrzeliły. Na pewno była woda zalana. Widzicie, jest wyrąbane. Ciekawe, kurde. Z kim by trzeba było pogadać i zapytać się, czy w ogóle jest na sprzedaż. Jak to za ile? No opony wiadomo, tutaj opony są zajechane. Tak wygląda z przodu. Centralnie zobaczcie, tutaj mamy skrzyżowanie, ulica, auta jeżdżą, a tutaj sobie traktor stoi. Hanomag. Nie wiem, może postaram się tutaj zapukać do drzwi, tylko muszę iść do auta po maskę i się dowiedzieć troszkę na ten temat coś. Ale nie będę nagrywał, bo Niemcy mają to do siebie, że nie lubią, jak się nagrywa ich. No nie mam pojęcia. Tutaj coś też jest napisane, wszystko pozamalowywane. Ale na pewno dobra baza do renowacji. Ale szkoda, że nie wiadomo, który rok. Gdzieś tu pisze Baujahr albo coś. Nic nie pisze. Ale ciekawe, jak to są broki wyrąbane. Ciekawe, czy silnik nie jest pęknięty. I dlatego może ten traktor tutaj stoi. Wody pewnie było zalane. Tak jak w moim ciapku. Pewnie zima przyszła i zamarzło. No nie wiadomo. O, wiatr. O. Rozrusznik wyciągnięty. Ale cienki pasek. Cieniutki paseczek, ja pierdzielę. Ciekawe, który to jest rok. Olej jakiś jest w środku. Który to jest rok? I co to jest w ogóle za model? Nawet akumulator jest z dołu. Tutaj teraz zobaczyłem. Ale mówię wam, on tu chyba stoi, kurde, z 15 lat. Pierdzielony, wrośnięty w ziemię. Ktoś go po prostu wymalował i tak postawił i stoi. Pójdę do tego domu i się zapytam.
Nic, postaram się tam pójść do tego domu, zapukać, zapytać się o ten traktor. Jak coś się dowiem, to jeszcze coś dogram i powiem. Słuchajcie, byłem tam na dole, zapukałem do drzwi, otworzył mi taki pan i mówi, że to nie należy do niego ten traktor. Mówi, że myśli, że należy do tego, co im wynajmuje ten dom, ale tutaj chodzę, to mi wygląda tutaj wszystko jak na jakiś stary młyn. A to by się zgadzało, bo tam na dole jest rzeka. Kanał. No słuchajcie, udało się. Znalazłem, gdzie to państwo mieszka. Tam na dole, no, zabunkrowani. Starsi Niemcy. Starsi Niemcy. Ale bardzo miła pani, sympatyczna. I się spytałem mu mniej więcej, ile ma lat, z którego jest roku. Ta pani nie wiedziała, spytała się męża. Powiedziała, że około, dokładnie nie wiedzą sami, bo papiery zgubili. Ale on ma około z 1950 roku jest produkcji ten Hanomag. Ale co najważniejsze, nie jest na sprzedaż. Miła pani, starsza pani, około 70 powiedziała, że ona go dostała na 35. urodziny, a teraz ma 30, teraz ma 72. Także powiedziała, nie sprzedaje, ma do niego, ma po prostu sentyment do tego traktora i nie sprzedaje i koniec. Ale powiedziała, że mogę sobie śmiało nagrać, nie ma problemu. Naprawdę mili ludzie. I zostawiają go sobie tutaj jako dekorację. Ale się spytała w razie czego, gdzie mieszkam i tak dalej, że może kiedyś w przyszłości będzie może sprzedawany. Ale już mówi, tyle ludzi się pytało, a też z Polski powiedziała, bardzo dużo z Polski ludzi chodziło do nich do domu się pytać o ten traktor. Ale powiedziała, nie sprzedaję za żadną cenę na razie. Na razie można zapomnieć, no. Także jeszcze raz wam pokażę. Tak on się prezentuje. I nie jest na sprzedaż. Kiedyś starsza pani mówiła, że kwiaty sprzedawali. Tam jest ławeczka, tam sobie siedzieli. Widzicie, to już jest wszystko zarośnięte. I to był młyn. Powiedziała, że to był młyn kiedyś tutaj. I powiedzieli, że nie jest na sprzedaż. I koniec. No ja już dojeżdżam do domu. Także jak podobało wam się film, zapraszam do subskrypcji, do polubienia, do komentowania. I proszę napisać, kto się na tym zna oczywiście, proszę napisać w komentarzu, jaki to jest model traktora. Kto się na ten temat zna. To nic, to do następnego. Na razie.